W ogóle warto, warto sobie na ten zwrócić uwagę na ten I G N, bo to też są ludzie, którzy wytykają, wy, wytknęli jako jedni z pierwszych e, tę sytuację i powiedzieli, że to jest patologia i że, no tak jak mówiłem wcześniej, nigdy nie widzieli kobiety na oczy deweloperzy.
I to bez, bez przesady.
E, <laughs> no, ale oni mają w swoim sklepie, oni mają ogólnie taki sklep z figurkami.
O ja cię.
Kto? I G N?
Tak, oni mają taki sklep z figurkami, e, które i są, i są takie dwie. Ja tutaj może, może zaraz jakieś podeślę linki na czacie i zaraz ocenicie, jak one wyglądają, ale kosztują one trzysta i dwieście pięćdziesiąt dolarów. Są takie dwie figurki postaci z anime, które są bardzo, są dość mocno wyeksponowane i są w najróżniejszych pozach.
Okej.
Więc zaraz, zaraz podsyłam link na czat i, i po prostu...
Możesz pobrać zdjęcie po prostu i rzucić.
No, podrzuciłem linki na czacie, możecie sobie sprawdzić i chętnie zobaczę, yy, zobaczę wasze komentarze, <laughs> jeśli o to chodzi, bo to jest kurwa dla mnie totalnie, totalnie beka, bo wiecie, wytknąć,
No,
Sexy.
wytknąć coś takiego do Stellar Blade, gdzie w jednym, w jednym linku się ta, ta postać tak dziwnie eksponuje, no to trochę beka, nie? Dla mnie. Kto pytał? No nie wiem, kto pytał, nie? To niezłe figurki, no niezłe figurki. Oczywiście mają jeszcze kilka fajnych figurek, to nie, nie da się zaprzeczyć, na przykład mają cebulowego rycerza i tak dalej, ale no takie, wiecie, no zawsze, zawsze się znajdzie ten haczyk, no i ludzie na Twitterze ogólnie to znaleźli bardzo szybko, więc...
yeah. No ale so... No czyli co, podwójne standardy, oni mogą, im, inni nie mogą. I jak już określają na przykład właśnie tego twórcę Stellar Blade, to już mówią patologia, kurwa, tak się nie godzi.
Tak, tak, tak.
Ale jak już oni sobie chcą sprzedać jakąś figureczkę taką, nie no spoko, to nie ma problemu.
Ale weźcie pod uwagę to, że one kosztują kurwa dwieście pięćdziesiąt i trzysta dolarów. Kto, kto kupuje, <laughs> kto kupuje takie figurki za tyle kasy w ogóle, nie?
To jest nawet więcej niż ta gra, kurwa. <laughs> No ja kupiłem Vegetę za pięć stów.
No dobra, no ale Vegeta.
No ale Vegetę.
Ale za pięć stów, a nie trzysta dolarów, no to...
A trzysta dolarów?
To jest
Tak, trzysta dolarów?
To kurwa, to to jeszcze więcej kosztuje niż gra, trzy razy.
trzysta dolarów. To jest tysiąc dwieście.
A czy jedna jest oczywiście przec... jedna jest przeceniona. Ona tam kosztuje chyba teraz koło stu, ale normalnie no to wiesz...
No. A może zrobi to specjalnie, żeby wyłapali, że mają figurki na swojej stronie, żeby ludzie kupili, którzy są zainteresowani tematem i
Ee...
Nie, ale ty...
żeby było o nich głośno.
Ty, Kuba, powiedziałeś, że dla ciebie to takie Stellar Blade i ten model jest... Nie podoba ci to?
Odrażający.
Aż tak? Ty mówisz, że to jest... Nie podoba ci ten, ten model? Że odrażający jest?
Nie. Mhm.
I czyli ty się zgadzasz z I G N-em? Z tym, co piszą.
Okej, masz jakiegoś haka na mnie?
No nie no, pytam się, normalnie się pytam.
Ale...
No jakby jest to rzecz, którą mogli trochę bardziej zmniejszyć, zniwelować niż taki machający tyłek i półnagi cycek, bo weźmy pod uwagę, że ta gra jeszcze nie wyszła, ta gra jeszcze nie wyszła spod, yy, z dema i ta gra jeszcze nie zadebiutowała.
<laughs>
I w momencie, kiedy zadebiutuje, to żebyśmy się nie zdziwili, że dadzą na przykład główną bohaterkę w samych majtkach i w staniku po prostu i będzie latać tak.
No będzie skin do kupienia.
Na pewno będzie skin taki do kupienia, bo mężczyźni, którzy robili tą grę, nigdy nie widzieli kobiety.
Normalnie. Również deweloperzy. I proszę cię, weź rękę mi tutaj z tego.
Według mnie jest to trochę cringe'owe, ale jakoś bym się, jakoś bardzo nie powiedziałem, że to jest to patologiczne.
Żeby wykręcać, żeby wykręcać taką dramę na tym, na I G N jeszcze... No dobra, oni się zapomnieli, ale jak bardzo źle im to P R-owe wypadło. Oni jeszcze czasami serio walą takie gafy, że, że już taka akcja nam i na pewno nie pomoże, ale no dobra, no zaraz każdy o tym zapomni, no umówmy się, tak, raczej nie ma tutaj większego, większej filozofii. Nie wiem, czy mamy coś więcej do powiedzenia na temat tej gry.
Nie widzę, nie widzę sensu czegoś takiego.
No to jest...
No jaki jest sens? Ja naprawdę nie... Ja wolę już widzieć gościa na przykład, jakiegoś wielkiego, dużego mężczyznę.
What?
co wali się tam z mieczem, a jakby nie jestem fanem ta, tego typu rozwiązań.
Chłopa Tora.
Naprawdę.
We...
Tu i tu, dwie strony trochę rozumiem.
No, znaczy no ta, ale no...
No ale jak, jak ja jestem gejem, no to to jest normalne chyba, że tak jest, nie?
No ale z, z drugiej strony na przykład jak miałeś, jak miałeś takiego... <laughs> Jak, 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 jak miałeś takiego, jak miałeś takiego Thora na przykład w Ragnaroku, no to, to jest druga strona medalu, w sensie, no w sensie takim, że no ludziom pewnie też niektórym przeszkadzało, że gościu jest gruby i tyle, ja...
<laughs> Co ty pierdolisz? O nie wiem czemu.
No ale tak wyglądał prawdziwy Thor.
No ta, no jakby, no tak,
Tak, bo on nic nie miał i tak wygląda.
No tak.
jak <laughs> to.
<laughs> No wiadomo, no Tori.
Ale, ale,
No przecież jeszcze do trzy, do, trzy, trzy lata temu jeszcze żył w moim domu.
nie, według mnie no jakby,
No, ale nie, ja bym powiedział bardziej, że, że no nie, jeżeli idziemy w te takie kanony piękna kobiecego, no to odbiciem kanonów piękna kobiecych u mężczyzn są mięśnie, a Thor no nie miał mięśni.
no miał mięśnie ukryte pod tłuszczem.
No tak, ale no wi- wiesz, o co mi chodzi.
Nie, no wiem o co ci chodzi, wiem o co chodzi i ogólnie, no nie wiem, ja jestem na przykład zdania, że żeby zostawić te postacie z gier, no kurde, no tyle, tyle ludzi się wyzywa na co dzień w ogóle, <laughs> jeśli chodzi o, o, o wygląd, to już chociaż te postacie biedne z gier zostawmy, co?
Ale jeszcze, ale co myślicie w ogóle o tym, o tym problemie, znaczy, okej, no nie problemie, tej sprawie, tego, że mm, było sporo, że tak powiem, kontrowersji wokół na przykład y, głównej bohaterki Fable'a albo głównej bohaterki Horizona, czyli Aloy.
No dla mnie no to już w ogóle jest niezrozumiałe strasznie.
Ale jakie były kontrowersje z Aloy? Że też ma...
No z Aloy, że nie jest tak idealizowana, tylko bym powiedział, że jest bardziej taka, nie wiem jakby to powiedzieć, ma meszek na twarzy, jest trochę grubowa. grubawa.
Ale bo to jest, to jest naturalne, jakby to jest bardzo oddane realizmowi.
No też mi się tak wydaje, że jakby...
No to jest właśnie bardzo fajne, to też mi się, mi się wydaje, że no,
I tego typu fanem jestem rozwiązań, że im bardziej dążyć do tego realizmu, chociaż nie zawsze, ale jak już dodali coś takiego, to jakby nie ma co narzekać, jakby jest to w porządku też. No bo wiadomo, kobiety nie są idealnie ostrzyżone jak ja teraz, ale jakby mają meszek jakiś na buzi czy coś, albo są lekko przygrubałe, nie wszystkie kobiety są piękne, B D S-iary.
ale, ale to nie, nie wiem, no każdy
Jak, jakby...
O, ja zostałem skancelowany dzisiaj w chuj.
odbiera piękno inaczej, ale powiedziałeś teraz, powiedziałeś teraz.
Ja dzisiaj zostałem skancelowany w chuj.
Co powiedziałeś?
Nie no, wyluzujmy, wyluzujmy tutaj, nie?
Nieważne.
Ale kurde, no według mnie na przykład te, te, te lekkie włoski na twarzy zajebiste, bo one pod, podkreślają przyłożenie do deweloperów, do grafiki, zajebiste to jest.
Tak.
No, i zwłaszcza też tak podbudowuje świat, nikt tam nie ma za bardzo czasu się golić, kurwa, jak cię maszyna goni.
Do detali.
To jedna sprawa.
<laughs> Bez kitu, no ale jak to, po co by się kobieta w ogóle, ta, ja miała z takich rzeczy golić, nie, nie, też nie rozumiem, ale no dobra, no to już jakieś takie kwestie indywidualne.
Nie bez powodu kino jest zdominowane przez ładnych ludzi. No nie bez powodu, my po prostu, ludzie lubią patrzeć na kogoś, kto jest ładniejszy od nich.
No oczywiście, że tak.
No jak ja patrzę na tego Cavilla, to ja po prostu mówię, o, film dziesięć na dziesięć. Cavill, jak jest piękny. Aczkolwiek widziałem zdjęcie, widziałem zdjęcie, jak Cavill podawał grabę Alanowi Ritchsonowi i Cavill był przy nim taki malutki, kurwa, widziałeś to?
I to jest gejem. No, widziałem to, widziałem to.
No to było pojebane, ja mówię, co? To Richmond to jest taki czołg.